Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Farminga z Polskiego Gospodarstwa. Jak się nie mylę, jest to odcinek numer siedem. Jak widzicie tutaj poprzednie roboty zostały zakończone sukcesem, pokładane belki siana to akurat zaczęliśmy na... Zakończyliśmy, ale z bele słomy dokończyłem trochę poza odcinkiem, ono trochę zostało. Jak widzicie, porządek nadal jest utrzymany. Na razie już nie będziemy... A i tutaj jeszcze widzicie belki, widzicie jak pokładane są przez tą pomocą rozmaryna. Więc nie jest najgorzej. Dzisiaj wiem, że nam dojrzała soja, ale dzisiaj się nie tym na razie zajmujemy. Będziemy zajmowali się siewami. Siejemy jęczmień na polu, które wcześniej kosiliśmy. Na przykład otworzymy sobie drzwi od razu. O, mogę przejść. Więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Słyszę, że tak drze koparę ten trzypek, że chyba trzeba trochę dźwięki przyciszyć. Mam takie wrażenie. A oczywiście o czym zapomniałem? Ustawić poła. Bo czemu nie? Zapomniałem. O. Zaczynamy jęczmieniem siać. Szczerze mówiąc, pierwsze sianie na tej serii, bo jeszcze nie było. Nie wiem czemu ta żmijka się cały czas yy, pokazuje, jak wchodzę na save'a. Akurat zawsze ją mam ten zwiniętą, a to jest niespodzianka i patrzę o. Jak dobrze pójdzie, to dzisiaj zaczniemy w ogóle to siać w ogóle. Dobra, zmieńmy, raczej kosić tą soję. Jak dobrze pójdzie. Więc mi się zdaje, że nas bez problemu zaczniemy się trochę kosić. No i że następnym się dokończy, bo zawsze byśmy byli już trochę do przodu po tym sianiu. A ile on z tym siewnikiem będzie jeździł? Taką dyszkę, nie, to niech będzie już te dziewięć dziesięć lepiej. Według mnie będzie najlepiej.
O, tu trochę pójdzie tego, z tego co widzę. piętnaście procent na przejazd poszło. Ja tym nie siałem jeszcze, tym akurat nigdy. Tym siewnikiem, więc może być ciekawie. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. To mały siewniczek, ale jak na początek mi się zdaje idealny na rozwinięcie. Siew do przodu. Czysto teoretycznie by mógł jeździć dookoła, to też by nie było źle, a nie jedno przy drugim, ale... Mi się zdaje, że nie będzie źle, ale ten trzypek to głośny jest. Ale nie wiem ile on ma... Aha, trzy jeden podobnoż. Ale nie chcę mi się wierzyć, ja sprawdzę z ciekawości. Dwa metry. Eee, to nie jest aż tak źle. Jak na dwumetrowy siewnik. Według mnie dwa metry siewnik to nie będzie źle. <clears throat> Eee, połowę może zasiejemy na siewniku, raczej bez problemu mi się zdaje. Ale na pewno jeszcze raz będzie trzeba, mi się zdaje, go zasypać. Takie wrażenie, bo naraz to na pewno nie da rady. Ej, serio, on tak daje, niby mam przyciszone dźwięki, a to nawet na czerwono mi go łapie, nawet na O B S-ie, więc jestem zdziwiony. Dobrze, przynajmniej będzie słychać ten ciągnik.
Dobrze, akurat mamy pola blisko, to nie trzeba aż tak się przejmować tym sianem. Czyli przywozem tych z, co ja mówię sianem, yy, przywozem, jak się mówi, no, nasion. Ja możemy sobie chwilę wskoczyć i... W ogóle zacząłem się rozglądać za jakimś ciągnikiem z turem. Jakimś takim nad ciut słabszym od naszego trzy P K i to tak patrzyłem, no to trzydziestka, koło dwu, koło osiemnastu już mogę dostać, koło dwudziestu z turem. Też patrzyłem Władimirca, T dwadzieścia pięć, ale szczerze jakoś mi on zbytnio nie przekonuje do siebie. Ale to jeszcze zobaczymy, na razie jesteśmy poszukiwani, to są podobne pieniądze akurat, więc się aż tak zbytnio nie przejmuję. Zobaczymy, czy w ogóle będziemy mieli takie pieniądze, żeby na razie kupić go w następnym sezonie, czy nie. A jak nie, no to weźmiemy leciutki kredycik i tyle, no. Co ja mogę więcej powiedzieć? Bo jednak u nas tur by się przydał. A jakoś wam powiem szczerze, że jakoś do trzy P K mi się nie widzi zakładać, nie wiem czemu. Tura. Ty, nam prawie, ty, my więcej niż połowę zasiejem na tym siewniku. Nie myślałem, że aż tyle da radę. Ej, fajny ten siewnik. Jak mam być szczery. Ten tak zwany konny.
Nie mów szczerze, po co są kable podpinane, bo ja tutaj nie widzę żadnego światła na nim, ale no. Niech im będzie. Dobra, strzelmy to od razu poprzeczniak. Możemy dać. No tak, będziemy musieli zaraz jechać, a to na poprzeczniak powinno nasion starczyć. Mam tutaj takie wrażenie. Jeszcze jeden zróbmy. My zrobimy ten jeden jeszcze poprzeczniak i sobie wrócimy po nasiona. Napełnić. Dobra, jedziemy, napełniamy go. Tu na, na przejazd nam nie starczy. Więc pełny, pełny gaz, nie ma nas. Tu chyba sobie nie otworzyłem przejazdowej, no. No cóż. Dobra. I jedziemy. Powinno się z czwórki rusz... A nie, bo coś tak wolno jedzie. Jum. Nie wiem, robota dzisiaj fajna, bo zakończymy siewy. W ogóle musimy jakieś br- brony se kupić. Ale to w następnym sezonie se zakupimy może. To niby nie jest drogi... Droga inwestycja, ale... Musimy mieć pieniądze na wszelki wypadek, bo przecież dajemy ten, żeby nie wiem ile zapłacimy za naszą... Yy, jak się mówi, za naszą kabinę.
Bo chciałem już taką fajną Michalaka, czy jakoś tak się nazywała. Ten szypek porządnie wyglądał. Najpierw będzie zrobiona kabina, a później co innego będziemy z nim działać. Ale na pewno tura nie dostanie, to mogę mówić od razu. On tura nie będzie miał, będzie drugi ciągnik z turem. I słabszy musi być od trzy P K. Akurat. Ale tam zryłem. Tam to już nic w tym miejscu nie urośnie. To procent. Nie no. My nawet nic, około dwudziestu, około szesnastu minut będziemy samego siania mieli mniej więcej. To tak nie jest źle. Myślałem, że dłużej nam to zajmie. Więc nie ma tragedii. Same dęby. Jeśli ktoś do czasu do, to zapraszam dzisiaj na live'a. Live'y u mnie są codzienne. Codziennie się staram odpalić, nawet krótkiego live'a, ale odpalić. W końcu musimy zagrać trochę Mass Effecta, ale u mnie głównie dominuje farming z tego co widzę. Ludzie bardziej przychodzą na farminga, ale ja też chcę poprzychodzić inne gry. Więc nie zawsze jest farming. Raz w tygodniu, może dwa będzie się pojawiał Mass Effect, bo muszę w końcu to jakoś ustalić, bo tak to w ogóle tego Mass Effectu nie przejdę. Więc przejedźmy ten kawałek. I tu cofniemy, żeby dosiejemy ten piłuczek. No i klasa. Fajna robótka. Tam jeszcze poprzeczniak. No cofnijmy.
Dobra, i teraz poprzeczniaki dwa i teraz w drugą stronę i widzę, że w rogu tam nie dosiana, ale siejmy dobrze, a nie? O, musimy mieć dobre zbiory w następnym sezonie. Trzeba zakupić parę rzeczy. Ty, w siedemnaście minut siewy. Zdaje mi się, że okej. Więc jest git. Fajnie wyszło, siedemnaście minut samego siania. Tu jeszcze trochę pokosimy. Tylko odstawiamy wszystko od razu na swoje miejsce, bo to nie ma tak to sensu. Dajcie, dobra. Okej. Teraz powiedzcie mi, jak stoi przyczepa, którą stroną? Tamtą, dobra, okej. Okay. Bo jakby to była kiera, to fajnie się jeździło, skręt by był trochę realniejszy, a nie, że mi od razu bagaż. Hop. Zajmij się koło kukurydzy. Na razie.
Dobra. Sie, dobra, ile tu jest tak? Azot jest git, no w miarę. Schowajmy ten. No. O. Vistula, odpal proszę. Nie rób nam wiochy. O, wtedy zapaliła na raz. No nie może załapać. O! Git. W końcu załapała. Jest dobrze. Nie ma tragedii. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, ale się nie załamuje. A tu nie mamy powu ustawionego jak zwykle. sześćdziesiąt i tu trzydzieści. O. A to już tu się pole zaczyna. To wjeżdżamy. I zaczynamy. Zobaczymy, jak sypnie ta soja. Kółko powinniśmy zrobić bez problemu, więc mam bynajmniej taką nadzieję. Ale fajne pole, takie większe trochę mamy przynajmniej. Przynajmniej tutaj nie będzie prasowania, bo na tym polu to by było ciężko. Prasować to i później zbierać. Mam bynajmniej takie wrażenie. Skoro tu jest teren zróżnicowany, to fajnie to wygląda.
No, łubinu, mam nadzieję, żeby sypnęło jak najwięcej nam tego łubinu, bo jest nam tak siana potrzebne. A tutaj nie będzie te, takie proste z takimi małymi polami się do przodu pójść. Więc... Czy no mamy jedno takie to większe pole, więc ale... Wiadomo, o co chodzi. Ja bym tu jeszcze tutaj skrajniak wykosił. I zaraz bym się przecinał. O! Halo, Vistula, co się ściąga aż tak? Czy taki problem tu masz? O! O la la! E, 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 e! Kurwa! Co tu się od Janie Pawliło, że mnie ściągnęło w dół? Halo! Ale mnie ściągnęło w dół. Kurde. Ale Vistula chyba cała, tylko porysowaną, tak to nie widziałem, żeby coś gorszego się stanęło tam. Dobra, wykośmy tu te poprzeczniaki. Przynajmniej. Z takie trzy jeszcze. Ciekawe, czy nam przyczepę z tego da. Raczej mi się zdaje, że chyba powinno dać. Nie będzie aż dramatu aż takiego. Nadzieję, a telefon mam tam, okej, właśnie miałem coś sprawdzić. Ale to mniejsze, zapomniałem, że robi za oświetlenie. <laughs> Dobra, żeśmy teraz się tu nie spierdzielili. Więc powolutku. Teraz powolutku tą wistro, bo już raz nas ściągnęło. O. No i gitara. Się zaraz gdzieś przecinamy po środku i... To się najpierw może wysypiemy. Żeby nie ryzykować, że nie dojadę do końca. Kurwa, zawadzę. Ta przyczepa serio się przestawiła. No ja pierdykam. Tak to stała ładnie, a... Okej. A wykosimy jeszcze jeden. A co mi tam? Sarny, uciekać mi stąd. No i klasa. Teraz te pole nie wydaje się aż takie długie. Nie wiem, czy ja tu jakoś wykręcę tak, żeby... No, się dać radę. No chyba... Chyba nie dam rady. Nadhamowanie nie pomaga. No, przecinamy się gdzieś, bo... Dobra.
Dobra, na tym dzisiaj zakończymy nasz odcinek. Zasieliśmy sobie, tak jak mówiłem, jęczmień. Zaczęliśmy kosić soję, która myślałem, że dopiero dojdzie następnego dnia, czyli w sensie już w październiku. A z jednej strony fajnie, bo nie miałem planu, co dalej robić w ogóle po sianie. Więc... po sianiu, przepraszam za pomyłkę, więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zostawcie lajka, suba, a my, żeby było dobrze. Dziękuję wszystkim za komentarze. Pamiętajcie, ja live prowadzę na TikToku codziennie. Na razie i cześć, miłego dnia i wieczorku, czy tam po obiedzie, jak to se tam woli. Pa, pa!